Ten konkurs będzie wyjątkowy pod każdym względem, bo nie będzie Artura Orzecha. Jak zareagowałeś na jego zwolnienie z T V P i informację, że nie będzie komentował poczynań uczestników w Rotterdam?
A wiesz co, ja nie, jakby nie zarejestrowałem tej całej sytuacji. To tak, wybaczcie, ale po prostu to też się działo strasznie dużo rzeczy u mnie, e, więc e, no, to nie są moje decyzje i ja za to nie odpowiadam. To raczej by trzeba było się zapytać tutaj stacji, dlaczego tak się stało, a nie inaczej, więc ja się po prostu nie wypowiadam. Oczywiście Artur był zawsze głosem Eurowizji i też moim kolegą, więc e, wiadomo, że można powiedzieć, że jest to przykra sytuacja, ale ja jakby kompletnie nie znam sprawy tutaj, wiesz, co tu, co tu się tak naprawdę wydarzyło w tym całym temacie. Szkoda, ale myślę, że ważne jest też, że konkurs się odbędzie w tym roku, dlatego że, dlatego że po prostu ta sytuacja pandemiczna jest cały czas jeszcze nieopanowana i myśleliśmy, że będzie live to tape, a się okazuje, że jednak prawdopodobnie pojedziemy do tego Rotterdamu i to jest najważniejszy news.
A masz jakieś typy któ- osób, które mogłyby zastąpić Artura? Kto by mógł komentować Eurowizję?
Wiesz co, ja to bym tak sobie zastąpić. No wiesz, to tak jest ciężko powiedzieć, ale ja na przykład osobiście uważam, że Marek Sierocki ma ogromną wiedzę muzyczną. To jest moje zdanie. Natomiast tutaj może, nie wiem, może Agata Konarska, bo zna na przykład wiele języków, a tak naprawdę tu chodzi też o to, żeby po prostu przetłumaczyć pewne rzeczy, które są na żywo, jak coś się wydarzy, prawda?
Mhm.
Nie wiem, powiem ci szczerze, że się nie zastanawiałem. Myślę, że jeśli chodzi o muzycznie, to stawiałbym na Marka Sierockiego.
Dwa typy mi wystarczą. To... <laughs>